Witam w audycji z ratusza. W studiu Radia pięć pan Kamil Sznel, naczelnik Wydziału Obsługi Prezydenta, Komunikacji Społecznej i Promocji Urzędu Miasta Suwałki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam wszystkich słuchaczy, mieszkańców Suwałk.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a zaczniemy od tego, że no niestety kończą się wakacje, rozpoczyna się rok szkolny. Jak wyglądają przygotowania miasta do przyjęcia uczniów?
No jedni powiedzieliby niestety, inni powiedzieliby, że nareszcie, tak żartobliwie mówiąc, z perspektywy rodzica, który ma dwójkę dzieci i musi zorganizować tę opiekę podczas wakacji, to cieszę się, że te wakacje dobiegają końca, dzieci wrócą do szkół, zatem um, będzie, że tak powiem, dla rodziców um, łatwiej na pewno, że te, że te dzieciaki już wracają do szkół do normalnego rytmu. A przechodząc do konkretu, tak, kończą się wakacje, drugiego września w poniedziałek dzieci wracają do szkół. Naukę rozpocznie w Suwałkach dwanaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt cztery uczniów, w tym dwa tysiące trzydzieści pięć przedszkolaków. Naszych nauczycieli od nowego roku szkolnego będziemy mieli tysiąc sto siedemdziesiąt jeden. Tutaj oczywiście te liczby jeszcze gdzieś mogą ulec zmianie, bo wiadomo, że nauczyciele biorą urlopy na poratowanie zdrowia, są wystawiane zaświadczenia dla dzieci o specjalnych, specjalnym toku nauczania, zatem zawsze te liczby gdzieś tam się wahają, ale na dzisiaj wygląda to tak, jak zaprezentowałem. Jak co roku wykorzystujemy ten okres wakacyjny do wykonania wszelkiego rodzaju remontów, napraw, takich rzeczy, które gdzieś tam, gdzieś tam można wykonać i takich prac mniejszych w te wakacje zostało sporo wykonanych, między innymi były to remonty sal w przedszkolu numer jeden, wymiana dźwigu towarowego w przedszkolu numer dwa, wymieniliśmy częściowo kanalizację sanitarną deszczową w przedszkolu numer trzy i różnego rodzaju inne, inne prace właśnie polegające na takich drobnych, drobnych, mniejszych remontach. Prowadzone są też duże inwestycje, takie, które nie są tylko i wyłącznie w tym czasookresie wakacji realizowane. Rozpocznę chociażby od tej, którą za momencik będziemy przedstawiać Państwu, czyli basen w szkole podstawowej numer dziesięć. Ta inwestycja jest już zakończona, trwają rozruchy i tak jak w tym tygodniu zapowiedział na antenie dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji pan Waldemar Borysewicz, drugiego września podczas inauguracji roku szkolnego, miejskiej inauguracji roku szkolnego w naszym mieście, ten obiekt, ten basen po remoncie zostanie oficjalnie zaprezentowany i oddany do użytkowania. Zatem można powiedzieć zwieńczenie takiej wieloletniej, wieloletnich starań o to, by ten basen reaktywować, żeby przeszedł tą metamorfozę i, i ta inwestycja jest już gotowa i niebawem wszyscy mieszkańcy Suwałk będą mogli z niej korzystać. Kończy się też rozbudowa szkoły podstawowej numer cztery. Tak naprawdę można powiedzieć, że w szkole podstawowej numer cztery powstała nowa szkoła. Jest to zupełnie nowy budynek, nowa sala gimnastyczna, potężna inwestycja warta ponad dwadzieścia milionów złotych. Tutaj koniec realizacji to koniec, termin realizacji to koniec września. Wiadomo, później jeszcze odbiory, sanepid, straż pożarna i tak dalej, to na pewno potrwa, więc myślę, że gdzieś w okolicach listopada uczniowie z czwórki wprowadzą się do tego budynku. Kończymy też remont dachu na pierwszym liceum ogólnokształcącym. Jeżeli mieszkańcy Suwałk przyjeżdżają ulicą Mickiewicza i widzą ustawione tam rusztowania, to właśnie z tym jest to związane, że na tym zabytkowym obiekcie wymieniamy pokrycie dachowe i tutaj również to zadanie powinno zostać zakończone jeszcze przed pierwszym dzwonkiem, czyli przed pierwszym września i miejmy nadzieję, że, że tak właśnie będzie. Jeżeli chodzi o takie rzeczy związane ze oświatą, ale już niekoniecznie z inwestycjami, to pierwszego września przyniesie sporo nowości w życiu, w życiu oświaty, w życiu nauczycieli, w życiu uczniów. Przede wszystkim nauczyciele, jest to taka zmiana prawa, od września tego roku będą mogli skorzystać z możliwości wcześniejszego odejścia na emeryturę. Zmiana ta dotyczy nauczycieli, którzy rozpoczęli pracę pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i mają co najmniej trzydzieści lat tego stażu pracy, z tego co najmniej dwadzieścia lat pracują właśnie jako nauczyciele, także będą mogli przejść na taką wcześniejszą emeryturę. Kolejna nowość, nowością jest to, że dochodzi do tak zwanej, do tak zwanego odchudzania podstawy programowej. Zostaną ograniczone treści nauczania, tak szacujemy mniej więcej o około dwadzieścia procent. Teraz nauczanie ma skupić się bardziej na tych umiejętnościach praktycznych, a nie na wiedzy teoretycznej. Ma to zachęcić do korzystania uczniów z tych narzędzi cyfrowych, zasobów edukacyjnych dostępnych w internecie. Kolejna rzecz, nowa rzecz to to, że religia i etyka nie będą wliczane do średniej ocen. To też istotna zmiana. Wprowadzone zostaną nowe legitymacje szkolne, elektroniczne legitymacje szkolne, czyli te takie tradycyjne, um, które były do tej pory, że uczniowie co roku dostawali pieczątkę w sekretariacie szkoły, że ta legitymacja jest ważna. Te legitymacje znikną, będą legitymacje elektroniczne. Kolejne takie, takie zmiany, które są wprowadzone, to obowiązek szkolny dla wszystkich uczniów z Ukrainy. Tutaj już teraz bezwzględnie każdy, każde dziecko z Ukrainy będzie musiało podlegać temu obowiązkowi szkolnemu i jakby nie będzie od tego żadnego odwrotu. Jest tych zmian oczywiście jeszcze, jeszcze więcej, także najważniejsze jest to, że szkoły są przygotowane, nauczyciele są przygotowani, zatem za tydzień rozpoczynamy rok szkolny i E, uważam, że, że jako miasto wywiązaliśmy się tutaj w stu procentach z tego, żeby nasze jednostki oświatowe od pierwszego września były do tego roku szkolnego przygotowane.
Jak będzie wyglądał nowy żłobek w S P siedem?
To też taki temat okołooświatowy rzeczywiście.
Te, nazwijmy to, perypetie związane z powstaniem tego czwartego miejskiego żłobka trwały dość długi czas. Dobre wiadomości są takie, że w końcu wiemy, gdzie ten żłobek powstanie. Będzie to jedno ze skrzydeł szkoły podstawowej numer siedem przy ulicy Minkiewicza na północy Suwałk. To zostało ustalone pomiędzy prezydentem, radnymi Rady Miejskiej, zostało skonsultowane ze społecznością szkolną, także jest tutaj co do tego pełna zgoda i ten, że tak powiem, temat jest już zatwierdzony. Od razu potem przystąpiliśmy szybciutko do tego, by ten temat realizować. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że jest, znamy już oferty w przetargu na opracowanie dokumentacji technicznej. Te oferty poznaliśmy kilka dni temu. Oferty mieszczą się w naszym kosztorysie, więc jeżeli zostanie to wszystko przeanalizowane przez nasz Wydział Zamówień Publicznych, że oferty zostały złożone zgodnie z naszym zamówieniem, to przetarg rozstrzygamy i podpisujemy umowę, przystępujemy do projektowania tego żłobka. Firma będzie miała dokładnie pół roku od momentu podpisania umowy na realizację tej dokumentacji. Zatem przy dobrych wiatrach gdzieś w pierwszej połowie przyszłego roku ogłaszamy przetarg na budowę tego żłobka. No i co powstanie w szkole podstawowej numer siedem? Opiekę tam znajdzie ponad sto dwadzieścia dzieci, czyli łącznie nasze miejskie żłobki będą dysponowały ponad trzysta, czterystoma miejscami dla najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Z naszych analiz wynika, że łącząc to z ofertą prywatnych żłobków, spełnimy, można powiedzieć, w zupełności oczekiwania suwalczan na opiekę żłobkową w naszym mieście, zatem będzie to już, można powiedzieć, takie nasycenie tą formą opieki. Powstanie tam sześć sal dla najmłodszych, w każdej oczywiście łazienka, w żłobku znajdą się szatnie, sale kuchenne, czyli wszystko to, co jest potrzebne do funkcjonowania takiego miejsca. Przypomnę tylko, że na tę inwestycję miasto pozyskało środki z programu Maluch Plus. Zgodnie z umową musimy je wydatkować do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zatem spokojnie jesteśmy w stanie to zrealizować. Jeżeli, tak jak powiedziałem, przypomnę, ogłosimy przetarg na realizację inwestycji na początku, czy też w pierwszej połowie przyszłego roku, to spokojnie ten żłobek do połowy roku dwudziestego szóstego powstanie.
Co z remontem dużego parkingu przy ulicy Nowomiejskiej?
Tak, rzeczywiście taki temat pojawił się w tym roku, jeszcze w poprzedniej kadencji samorządu terytorialnego. Radni klubu Suwałki Przyszłości złożyli taką interpelację, by taki parking wyremontować, parking u zbiegu ulic Nowomiejskiej i Pułaskiego w sąsiedztwie tak zwanego szpitala jednodniowego, czy też różnych innych zakładów pracy. Ten parking dziś jest w opłakanym stanie. Inwestycja została wprowadzona do budżetu, został ogłoszony przetarg, no i dwa dni temu poznaliśmy oferty y, związane z tym, kto by chciał taki parking wybudować.
Fajnie, bo oferta mieści się w naszych założeniach, a nawet jest sporo tańsza od tego, co sobie założyliśmy, bo najkorzystniejsza oferta to kwota pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. My szacowaliśmy to na siedemset tysięcy złotych, także duża oszczędność. Teraz analizujemy te oferty. Jeżeli wszystko będzie w porządku, to oczywiście przetarg rozstrzygamy, podpisujemy umowę i przekazujemy plac wykonawcy. To, co istotne przy budowie tego parkingu i myślę warto to zaznaczyć, to e, zmieniamy nieco politykę budowy takich miejsc jak parkingi. Nie będzie to typowo utwardzona powierzchnia, taka tak zwana betonowa pustynia. Stawiamy tutaj na powierzchnię przepuszczalną, czyli miejsca parkingowe będą wykonane z takich, z takiej kostki ażurowej, która przepuszcza wodę, więc ta woda z tego miejsca nie będzie trafiała do kanalizacji deszczowej, tylko będzie po prostu zostawała już na terenie tego parkingu. Oprócz tego w miejscu tego parkingu, gdzie dzisiaj totalnie nie ma żadnej zieleni, zostaną posadzone drzewa. Będą to klony, berberysy, derenie, zatem troszeczkę się również to miejsce zazieleni i nie będzie to tylko i wyłącznie kostka ta ażurowa, kostka dojazdowa i tak dalej. Trochę również tam powstanie zieleni. Zatem miejmy nadzieję, że ten przetarg niedługo rozstrzygniemy, a wykonawca będzie mógł lada tydzień, lada moment przystąpić do pracy.
Kiedy pojedziemy wschodnią obwodnicą?
Na pewno w tym roku, panie redaktorze, na pewno w tym roku. Może nie powinienem tego mówić, ale mnie, tak jak i wielu innych mieszkańców Suwałk, zżera ciekawość, jak to wygląda i ostatnio wybrałem się tam rowerem, by obejrzeć to z bliska. No, wiadukt, tunel robi fenomenalne wrażenie. Takiego obiektu inżynieryjnego w naszym mieście jeszcze nie było. Jest to już, można powiedzieć, gotowe. Są tam wylane warstwy asfaltu, zostały tam jeszcze jakieś prace związane z ułożeniem chodników, wykonaniem terenów zielonych, ale widać, że zmierza to wszystko w dobrym kierunku. Termin zakończenia tej inwestycji to trzydziestego września i myślę, że nic tutaj nie stoi na przeszkodzie, by ten termin został dotrzymany. Dzisiaj oczywiście możemy Radiu pięć udostępnić taki film z drona, który nagraliśmy dwa dni temu, by mieszkańcy Suwałk mogli zobaczyć z góry, jak ta inwestycja wygląda. Zatem jeżeli tylko Radio pięć będzie chciało taki film udostępnić, to oczywiście jest on do państwa i mieszkańców Suwałk dyspozycji. Um, oczywiście termin umowny to trzydziestego września. Wiadomo, że droga będzie musiała przejść odbiory, które na pewno e, potrwają, ale myślę, że spokojnie e, listopad to jest ten miesiąc, kiedy możemy mówić o tym, że ta droga będzie przejezdna i oddana do użytku dla naszych mieszkańców i to już będzie spięcie całego tego wschodniego kręgosłupa tej obwodnicy naszego miasta. Przypomnę tylko, że przez kilka lat realizowaliśmy tutaj inwestycje na ulicy Pileckiego, na ulicy Świtalskiego, Stulecia Niepodległości. Zatem te prace trwały, pochłonęły one ponad sto milionów złotych, dodając do tego jeszcze inwestycję związaną właśnie z tym ostatnim odcinkiem, czyli prawie czterdzieści milionów złotych. Mamy tutaj blisko sto pięćdziesiąt milionów złotych wydanych środków na tę, tę obwodnicę wschodnią, zatem duża inwestycja, myślę, że potrzebna inwestycja, bo na pewno udrożni ona ruch w kierunku północy-południa, a też i otworzy nowe tereny pod zabudowę, co zresztą już teraz ma miejsce, no bo chociażby przy ulicy Pileckiego powstają nowe, nowe osiedla, przy tych ulicach powstają nowe obiekty handlowe, zatem otwiera, dzięki takiej ulicy otwieramy nowe powierzchnie do zagospodarowania.
Tradycyjnie na koniec pytanie o wydarzenia w najbliższy weekend.
Nie zwalniamy, mimo tego, że te największe imprezy jak Dni Suwałk, Blues Festival i tak dalej, to już za nami, to każdego weekendu w Suwałkach coś się dzieje i tak również będzie i w tym wypadku. Jeszcze dzisiaj zapraszamy na bulwary o godzinie dziewiętnastej, gdzie w Kafe Starej Łaźni będą muzyczne okolice i koncerty. Jutro wydarzenie tenisowe, kolejna edycja organizowanego przez firmę Rekman i Ośrodek Sportu i Rekreacji turnieju Rekman Cup na korty ceglaste przy ulicy Wojska Polskiego zapraszamy od godziny dziewiątej. O godzinie siedemnastej na bulwarach maraton szantowy, zatem również i na takie wydarzenie zapraszam mieszkańców Suwałk. W niedzielę kontynuujemy szanty, ale również zapraszamy do Parku Konstytucji trzeciego maja, gdzie strażacy, suwalscy strażacy organizują wydarzenie Strażacka Pompa, to o godzinie dziesiątej. Zatem dołączam tutaj do zaproszenia komendantów, którzy również na antenie Radia pięć w tym tygodniu byli. O godzinie osiemnastej na bulwarach, ponownie na bulwarach, Letnia Filharmonia Suwałk. Serdecznie zapraszam na to wydarzenie i o dziewiętnastej trzydzieści w Kafe Stara Łaźnia kolejny koncert z cyklu Muzyczne Okolice. Zatem tych wydarzeń mniejszych, sportowych, większych, z różnych innych w Suwałkach mamy kilka i serdecznie na nie mieszkańców Suwałk zapraszam.
Pan Kamil Sznel, naczelnik Wydziału Obsługi Prezydenta Komunikacji Społecznej i Promocji Urzędu Miasta w Suwałkach. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
A pytania zadawał Artur Parafinowicz, Radio pięć. Do usłyszenia.